Czy cytaty komediowe to dobry pomysł na kampanię edukacyjną o raku?
Można?
Albo idziesz się zbadać, albo nie zawracaj mi głowy. Bo raka się leczy.
Dobra, skupmy się najpierw na tej pierwszej tej, dobra?
Rak to się leczy. W to przesłanie wierzę, inaczej bym tutaj nie siedział i w ten sposób byśmy nie rozmawiali.
To, że siedzę tutaj przed kamerą w tej chwili i mówię do Państwa, to świadczy o tym, że nie tylko uwierzyłem, ale i inni uwierzyli.
No bo trzeba jakoś sobie radzić z tym potworem. U nas świadomość profilaktyki jest bardzo, bardzo mała. No i po to to właśnie robimy. No to dawaj.
Jest raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Ma, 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 ma. You talking to me? You talking to me? To raczej ja talking to you. Nie zgrywaj cwaniaka. Idź do lekarza. Badaj się i pamiętaj. Rak to się leczy.
To tak do siebie bardziej, czy, czy też... Ciemność widzę! Zbadam się i będę miał jasność. Rak to się leczy!
Jednak tam we filmie to było inaczej.
Wybadam śmiało ciało, wybadam śmiało ciało. Będzie się działo!
Jak wy to zaczęliście, dlaczego ja mam nie uczestniczyć w tym? To jest sprawa nas wszystkich.
No jeżeli nie zrobimy niczego dla siebie, no to co? Pozostaniemy tylko na tym etapie, będziemy się dalej bali.
Czasami problem trzeba ośmieszyć, żeby przestał być dla nas problemem, a resztą zajmą się lekarze.
Można?
Nie cwaniakuj, killer!
Bo raka się leczy. Tak mówię ja.
Chyba się udało. Rachu ciachu i po strachu.
J dwadzieścia trzy znowu nadaje.
Gdybym w to nie wierzył, nigdy bym tego ludziom nie mówił. Rak to się leczy. Jeżeli wszyscy w to uwierzymy i będziemy diagnozować go w porę, to go okiełznamy i nasi najbliżsi nie będą odchodzić, tylko będą z nami.
Więcej na w w w kropka rak to się leczy kropka p l. Akcja została wymyślona w związku z globalną potrzebą profilaktyki wczesnego wykrywania chorób nowotworowych.
Przebadaj śmiało ciało, by nie przegrało.